Siemano, jakże wielkim dniu dla ludzkości. Nie, odwrót, małym dniu dla ludzkości, ale wielkim dniu dla Gniezna. Mhm. Poszedłem spać około piątej dwadzieścia, do ostatniej kropli krwi, walcząc o pana Kyliana Mbappé. Bój zakończył się około, proszę ja ciebie, no po piątej, po piątej. Czekaj, on powinien tutaj być, na transferach stargetowanych. No właśnie, który to był? Chyba ten, chyba ten. On poszedł za równą trójkę, mi się wydaje. Więc nauczony już błędami dni poprzednich i z polecenia futbinowego, Mbappé w nas- następnych trzech czterech dniach był najtaniej o godzinach wczesnoporannych, czyli jakaś, nie wiem, ósma do dziewiątej. Nastawiłem więc budzik sobie na ósmą dziesięć. Wstaję o tej ósmej dziesięć, wchodzę na kompaniona. Widzę, jest jedna licytacja Mbappé, ma się całkiem spoko, z kilkadziesiąt minut do końca. E, zalicytujemy od razu za dwa dziewięćset. No jak widzicie, troszeczkę ktoś się zdenerwował, od razu zaserwował trzysta. Więc ta cena już niesamowita nie była. Mówię, idziemy spać dalej, no ale damy sobie jeszcze drugą szansę i nastawimy budzik po dziewiątej. Budzę się po tej dziewiątej, wchodzę na, na kompaniona. Pan Kylian Mbappé niestety z ceną również nie grzeszył i kosztował już trzy dwieście szesnaście. Więc za trzy dwieście szesnaście już stwierdziłem, że nie ma co kombinować, idziemy spać normalnie. Gdzieś za dnia jeszcze była jedna licytacja za trzy osiemdziesiąt jeden, więc generalnie zaczyna się panikowanie. Niektóre z tych kart, które odbiły wczoraj mocne, chociażby ta laska z Barcelony na lewej obronie, jak Fede Valverde, tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko już osiągnęło taki pik mocno popołudniowy, wieczorny i w nocy zaczynały się minimalne zjazdy, nie? Laska, którą wypakowałem, to z Barcelony, ponownie o niej. Kosztowała osiemdziesiąt osiem chyba w piku, aktualnie kosztuje sześćdziesiąt i wiele z tych kart faktycznie zaczyna troszeczkę spadać w dół. Patrzę, oprócz tego odebrałem sobie Alicię Putellas, więc ten team turniejowy zaczyna jakkolwiek wyglądać. Okay, całą resztę mógł usunąć. Dobra, bramkarz, nie wiem, nie wiem, bramkarz, nie mamy bramkarza. Na P O wjeżdża Hakimi do środka pola. No będę musiał zrobić tego De Bruyne. Tu będzie Alesia Putellas. Na ataku będzie... Nie podali nadal restrykcji, jak to wygląda z ikonami i tak dalej. Nie wiem, ile można używać ikon. Sekwencja powtórzy sprzed ostatnich czterech sezonów, no to zapewne maks jedna ikona. Ile kart po dziewięćdziesięciu overalla? Nie wiem. Trochę mozolnie im to wszystko idzie, tak szczerze. Mega mozolnie im to idzie. Tu wjeżdża pani Rolfo, Makemas Putellas, tu wjeżdża Vinicius, elegancko. Na ataku obok Mbappe będzie śmigał sobie Ronaldinho Gaucho, Bang. I to już jakiś tam wygląd porządny ma, uważam. Może coś takiego, o proszę bardzo. Po prawej stronie nie mam pojęcia, tu chcę Żula Kundę.
Jules Koundé. Do Koundé się dostawi. Może Kimpembe, jak budżet pozwoli, to coś lepszego. A, bo jeszcze jest V V D, a bez kitu zapomniałem o V V D. No, nie mam tego Nike, ale to chyba jest ta sama karta, więc nie ma problemu. A ja go jeszcze nie dobrałem za karnet, dobra, no ale V V D będzie, on jest chyba tam za jedenasty level czy coś. Okej, nie wiem, tu może Alisson, pod Kema. Tylko Alisson nadal ma zdupcone widełki jak czwarte bramkarze w tej grze, więc nie da się kupić. Ni Alissona, ani kogokolwiek innego. Prawe skrzydło, nie wiem, najbardziej bym tu chciał Hansen, ale Hansen jest... Uff, lekutko overpriced. Dobra, Banger, osiem pięć plus iks dwa. No tutaj jest, tak szczerze, z lekkim szczęściem szansa na jakiegoś fantastycznego playera. Nkunku osiemdziesiąt sześć, nice! No i... i wreszcie coś. Wreszcie coś. Co prawda Bruno Fernandes jeszcze. No ale widzisz, jaka paka? osiemdziesiąt osiem Bruno Fernandes. Zajebiste karty untradable. Na sam początek dnia dzisiejszego. Dzisiaj jest wielki dzień. Wielki dzień, już to czujemy. Jaka paka? Najlepsza w tym roku. Ile taki Kunde koszt-, czy Nkunku? dziewięćdziesiąt tysięcy. Petarda. Bruno Fernandes dwadzieścia pięć. Let's go. Let's go. Takie paczuszki macie dawać mi cały czas. Cztery asysty. Cztery asysty potrzebuję do paki za sto ka. To idealnie się ułoży drafta. Ja tylko muszę ładować pońcy. Luknia Diani dużo tańsza niż Hansen, no i dużo gorsza, nie? Hansen ma pięć na cztery. Ta, nie wiem, czy ta też miała pięć na cztery. cztery na cztery. Hi, hi. No też jest spoko, no też jest spoko. Taka budżetowa, budżetowa wersja, ale mega dobra, no. Ona jeszcze dobrze się łączy z tą Bachą. A Bacha też wygląda git. siedem pace. Się zwiesiła gra. Daj tego Diabiego. Będzie Diaby. Ma Winga. Winga ma C D, a ma na karcie nawet C D M, a to git. Dawaj go. Kurna, mogłem wziąć Kowacicia. Z tym uposiem. Alexon Lacazette. Nie, go Diogo Jota. Może to za Darwina. Nie ma gwiazd w tym drafcie, trzeba to przyznać. Gündogan, Casemiro. Powinien być minimalnie lepszy. Really, Zappacosta, Gosens, Alisson, Ederson. O, Ederson po City. Petarda. Git, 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 git. Fajnie tak szczerze, gdyby to było ostatnie dwanaście tysięcy Japońców, które załadowałem, nie? Byłbym mega ukontentowany, gdyby tak było. Hajs na pieprzonego Mbappé już jest. Teraz tylko jak, naj, jak najwięcej na nim zaoszczędzić. Już załóżmy z dwieście ka i mi to wystarczy. cztery na cztery? A, no dobra, niech będzie. Żeby coś takiego chociaż wreszcie poleciało z tych paczek za sto ka i by było cacy. Wyjdzie, bo nie wiem, trzecia pauza chyba? Aha. Jeszcze próbują grę ogarnąć, żeby się nie wieszała? Może. Ale dostałem wciepkę od João Felixa. Good. Bo to Diani jest git. Diani jest mega git.
Lekką ręką. Dobra, trzy asysty są. Jest paka za sto ka. Ten Nkunku chyba w sumie dzisiaj to jest najlepszy mój draft ever aktualnie. Oczywiście jest niewymienny, ale... Ale still. Ten Nkunku kosztuje dziewięć dych aktualnie. Za jaką rangę? Za pierwszą. Za pierwszą rangę masz sto pięćdziesiąt ka i te nowe paczki zamiast pików. To jest trochę dziwne. Dziwnie to wygląda. Generalnie to nowe nagrody, no ale wyjdzie w praniu, nie? Chyba wygląda lepiej jak niewymienne informy. Ja wiadomo, jak na początku te informy wyglądają. Shoot! Let's try. Tak szczerze, ta piłka nożna mogłaby odpuścić, nie? Mogłoby jej nie być przez dwa tygodnie na początku gry. No ale nie, no nie mogę odpuścić meczu Barsy, derbów Madrytu. A źle by mi się grało w tym czasie. Myślę, że nie oglądam. Gdzie piłki nożnej realnej nie ogląda, to się gorzej FIFA gra. Fakty akurat. Shoot. Grind Division Rivals będzie czwartek. Stream aż do czwartej dywizji. Chyba. Nie, w sumie jeszcze piątek jest. E, no jest czas, jest czas. Jeszcze kwali trzeba zagrać pewnie. To fajne te babeczki, nawet w tej gierce coś nowego się dzieje. No niby tak. Przed nagrodami. Czy jak i kiedy kwali? No kwali się zagra przed Fut Champions od razu. Jak zawsze. Albo jeszcze za kwali są nagrody w sumie. No ale to za kwali nagrody to chyba dupy nie urywają. W sumie na początku. Bo nie. Tworzymy pakę i idealnie będzie, ale ktoś pisał, że chyba jednak failure z tym info, jeśli chodzi o Bellinghama, że jak już to o dziewiętnastej czasu. Dobra, paka za sto ka, trzecia w tym roku, osiemdziesiąt cztery plus. Bez oczekiwań, tak, bez oczekiwań. Nie będziemy zachłanni, to zostaniemy wynagrodzeni. Te. Choć nie, przepraszam. Oblak. Oblak ma overall dokokszony, więc pan Oblak powinien... Ole, zapierdziela ten overall. osiemdziesiąt osiem, nie dziewięć. Obrócisz się? Nie ma nikogo w środku prócz niego, serio? Kaka z kleksem, no niestety, kaka z kleksem, kolejny raz. Jak poważnie to mówi, jest! Na dzień dobry jest dobrze. I nic nie wyszło o tej osiemnastej, tak? To ile? czterdzieści minut? No to czterdzieści minut to już zagramy kolejnego drafta. Ansu Fati, Quixel. No way, no way. Nice. William Carvalho. Ej, ta playlista, a czy playlista, soundtrack z gierki w tym roku nie jest zły, co? Co uważacie? Musimy poczekać do głosowania. S T, Belgium, Romelu Lukaku osiemdziesiąt cztery. Ten pan już był wczoraj. Serdecznie go witamy. Let's go, untradable. Urugwaj. Darwin Nunez. Dobra, jest Nunez, niewymienny w klubie. Jest Ansu Fati. Zmienników mamy, no, trzeba przyznać, niesamowitych. Ławka lepsza jak główny skład. Let's go, let's go. Odkładamy pada. Będziemy skakać po pokoju zaraz. Brazylia! C B, Real Madrid. Oj, nie. Bremer osiemdziesiąt cztery. Fucking knob. Coś w środku fajny? Nie. Same noby, niestety. Same noby, same noby. No leci, leci, leci. osiemdziesiąt cztery. Nie powiem ile, nie powiem ile, nie powiem. O, kto, kto? Kto to jest?
Usain Bolt? Man, Luke Shaw! Czarny Luke Shaw! Nie jest coś w środku? Rapino. <laughs> O, Ødegaard do mnie idzie. Ødegaard, osiemdziesiąt siedem, to jest walkout. Oczywiście, rzecz jasna. Witamy serdecznie, Martina. Mhm. Błagam. Co to jest? Diaz? <laughs> Mega. trzydzieści k? O. E, no nie ma nic, no nie ma nic. Brazylia? Co to jest? Neymar! Yeah! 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 Let's go! W końcu! Kurwa, z bananem skakałem i będą, będą szoty złe. Let's go! Pan piłkarz Neymar. A tak od niechcenia sobie kliknąłem paczuszkę, nie? Za FIFA Pointsy. Wymienna. Oj, mój siusiek. trzysta dziewięćdziesiąt koła. Pan Neymar.